Których nie wymieniliśmy, są tutaj z nami, wspierają naszą akcję.
Witam Was serdecznie na czwartej edycji Biegaj z Dalinem, a drugiej edycji w wersji górskiej. E, Przede wszystkim chciałem Wam e, bardzo serdecznie podziękować za tak liczne przybycie, bo naprawdę to wydarzenie nie byłoby bez tego, gdyby Was nie było. Także to, to wydarzenie to tak naprawdę Wy tworzycie.
Witam Was serdecznie. Cieszę się bardzo, że udało Wam się dotrzeć do nas i będziecie się na pewno świetnie bawić.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Poszli, brawo! No i mamy pierwszych na mecie. Jest jeden zawodnicy, zawodniczki. A gdzie są brawa? Każdy wpada tutaj na metę z dużym uśmiechem. Szanowni Państwo, już tutaj ten piękny dziecięcy akcent. Za nami oczywiście medale. A jeszcze najmłodsi chyba zbiegacze, jeszcze, jeszcze tutaj zmierza ku linii mety, także dopingujemy do samego końca. Na linii mety dopingujemy gorący brawa! Zawodnik z numerem Pierwsze panie, także brawa dla naszych dzielnych zawodniczek. No i naprawdę z bardzo dobrymi czasami, nieco ponad pięćdziesiąt minut. Kobiet jako pierwsza, to najszybsza zawodniczka Barbara Sobczyk. I kolejny tutaj na mecie kolejnych zawodników, walka naprawdę do